Sponsorem programu jest firma Gunfire. Jesteś fanem strzelania lub masz ochotę spróbować swoich sił w tym sporcie? Powinieneś odwiedzić krytą strzelnicę sportową, która ma swoją siedzibę w Szklarach niedaleko Ząbkowic Śląskich. Od niedawna funkcjonuje tam również sekcja strzelecka klubu sportowego Barys.
No, bardzo fajny sport. Poznaliśmy wspaniałymi ludźmi w Wrocławiu, U K S Śląsk, szefem śledztwa sportowego Dolnego Śląska, panem Robertem Pietruchem, i on nas jakby przekonał do tego, że umiejętności strzeleckie są wskazane i uczą wyciszeniu, koncentracji i, no i fajna zabawa. Akurat ta strzelnica jest dla osób dorosłych od piętnastego roku życia, a też zapraszamy do zajęć młodszej grupy.
Tak naprawdę nasz klub, który jest klubem sportowym, z którego się wywodzą judocy, to jest klub Barys Ząbkowice Śląskie, jest młodym klubem strzeleckim. Każdy, każdy strzelec przez jakiegoś klubu.
Mimo że klub istnieje od niedawna, to już przygotowuje zawodników do pierwszych zawodów.
Działamy coraz prężniej, za niedługo będziemy jeździć na zawody, teraz się szykujemy na europejskie zawody ochrony V I P. Także tam będzie bardzo dużo strzelania, bardzo dużo walki wręcz, bardzo dużo sprawno-, spra-, trzeba wykonywać dużo ćwiczeń sprawnościowych, pierwsza pomoc, jazda, jazda ekstremalna samochodem. Także wyszkolenie V I P-a już widać po tych zawodach, jakie są standardy na dzień dzisiejszy.
Ze względu na to, że instruktorzy szkolą w bardzo szerokim zakresie, strzelnica w Szklarach koło Ząbkowic Śląskich cieszy się dużym zainteresowaniem nie tylko na naszym terenie, ale również w całej Polsce.
Do nas przyjeżdżają y, ludzie z całej Polski, nawet z zagranicy. Mamy obieg y, z miejscami noclegowymi, także szkolenia, które trwają po trzy dni, teraz zapewniamy y, miejsca noclegowe. Strzelnica jest typowo komercyjną strzelnicą, można przyjechać w każdej chwili, zadzwonić, zarezerwować godzinę i sobie strzelać komercyjne. Cennik jest dostępny na Facebooku, myślę, że konkurencyjny, pakiety aktywne, samoobrona strzelecka też jest konkurencyjna, te, też tak naprawdę kosztuje tylko amunicja, szkolenie i broń jest w cenie. Nie trzeba mieć
A właśnie, z jakiej broni można postrzelać?
tak naprawdę z każdej broni, i z historycznej, czarnoprochowej, ja sam osobiście lubię strzelać czarnoprochowców, i w nowoczesnej, i typowo takiej, która teraz, y, którą ma, mają, mają, posługują się służby nasze mundurowe, to znaczy Glock, Walther, P dziewięćdziesiąt dziewięć. I broń długa jak najbardziej oczywiście, klasyka to jest A K czterdzieści siedem, No i różne tam wszystkie amerykańskie, Sig Sauery, shotguny, no i jest tego naprawdę, mam bardzo duży wybór.
Instruktorzy przygotowują również zainteresowane osoby do specjalistycznej pracy ochrony V I P.
Szkolimy od podstaw, nie trzeba być po jakichś tam jednostkach bojowych, żeby pracować w ochronie osobistej V I P, ale stare przysłowie trening czyni mistrza i tylko treningi, treningi, treningi.
Dzięki ukończonym kursom możliwe jest podjęcie pracy za granicą.
Ja zagwarantuję jedno, że te C V trafi na biurko osób, którzy się zajmują weryfikacją i marketingiem i, i, i załatwianiem w korporacjach angielskich do ochrony V I P, ale trzeba być świadomym tego, że każda z osób, która tam pojedzie, będzie weryfikowana. To będzie weryfikowana nie od, od, do, dosłownie od tego, co napisał na papierze, tylko pójdzie na strzelnicę, pójdzie na matę, sprawdzą jego wyszkolenie. Także to nie może być, że w myśl papier wszystko przyjmie, tylko niestety treningi, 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 treningi. Dopiero praca jakaś za dobre pieniążki.
Jeśli zainteresował Państwa temat strzelnicy w Szklarach koło Ząbkowic Śląskich, zapraszamy. Szczegółowe informacje uzyskają Państwo na Facebooku, szukając Strzelnica Ząbkowice Śląskie I P S C lub na stronie internetowej strzelnica myślnik ząbkowice myślnik I P S C kropka P L. Sponsorem programu była firma Gunfire.